Oto wideorejestrator, który nagrywa wydarzenia nie tylko z przodu i z tyłu, ale i w środku auta. Ma sensor Sony Starvis dwa, no i tryb H D R. Sprawdziłem, czy robi on różnicę. Przed Wami Prido i dwanaście Pro three View H D R, czyli po prostu Prido i dwanaście Pro. Na papierze ten wideorejestrator to złoty graal. Ma obecnie najbardziej pożądany sensor Sony Starvis dwa i zatrzęsienie naprawdę przydatnych funkcji. Natomiast jak wypada w praktyce i jakie filmy nagrywa, tego dowiecie się z niniejszego materiału. Wideorejestrator z aż trzema kamerami to świetne rozwiązanie dla kierowców zawodowych lub jeżdżących na przewozach osób. Prido i dwanaście Pro to zestaw, na który składa się kamera przednia, kabinowa oraz tylna. W pudełku jest kamerka przednia z obiektywem do wnętrza, kamera tylna i podstawa z modułem G P S oraz oczywiście niezbędne okablowanie. Ten konkretny sprzęt ma jedną niepodważalną zaletę. Masz trzy kamery, które pozwalają mu rejestrować wydarzenia nie tylko z przodu auta, ale też za nim, a nawet w jego wnętrzu. Wyobraź sobie, że policja zatrzymuje cię do kontroli na przykład dlatego, że rzekomo korzystałeś ze smartfona. No i właśnie ten wideorejestrator pozwoli udowodnić policjantom, że wcale tego nie robiłeś. No a podobne przykłady można mnożyć. Kamera główna jest zintegrowana z obiektywem nagrywającym wydarzenia wewnątrz auta. Moduł ten ma kompaktową konstrukcję, przez co nie zasłania widoczności na szybie czołowej. Podstawa wyposażona w moduł G P S montowana jest do szyby na taśmie trzy M. Użytkownik może regulować niezależnie kąt nachylenia kamery głównej, w tym przypadku na kulce osadzonej przy podstawie oraz wewnętrznej na elemencie zintegrowanym z obudową modułu głównego. Wszystkimi funkcjami urządzenia zawiaduje się z poziomu pięciu przycisków fizycznych, a obraz prezentowany jest na czytelnym ekranie. Tylna kamerka jest jeszcze mniejsza i obrotowa, co pozwala dopasować kąt nagrywania. Z Prido i dwanaście Pro da się korzystać w kilku konfiguracjach i jest to bardzo ważne, bo to od nich zależy rozdzielczość Waszych nagrań. Jeżeli postanowicie korzystać wyłącznie z kamery przedniej, zarejestrujecie nagrania w pięć K. Decydując się na dwie lub trzy kamery, frontowa nagra obraz w cztery K, a środkowa i tylna w tysiąc osiemdziesiąt p. Korzystanie z kompletu kamer to optymalny sposób korzystania z tego zestawu i nie sądzę, aby ktokolwiek chciał wykorzystać go inaczej. Po zamocowaniu kamer ich pracą da się sterować z poziomu smartfona. Służy do tego aplikacja Prido, dostępna na systemy Android i iOS. Prosta, czytelna, funkcjonalna, nie mam do niej żadnych zarzutów. Jest dostępna w języku polskim, to kolejny plus, a innym atutem jest tu szybka łączność pięć gigaherców nawiązywana pomiędzy Prido i dwanaście Pro a smartfonem. Daje ona błyskawiczny dostęp nie tylko do sterowania funkcjami, ale i przeglądania nagrań zapisanych na karcie pamięci. Mówiłem o sensorze Sony Starvis dwa. Uznawany przez wielu za najdoskonalszy obecnie sensor dla wideorejestratorów, znalazł się w kamerce przedniej. Mamy tutaj także natywne nagrywanie H D R. Kamera dzięki niemu rejestruje obraz w szerokiej rozpiętości tonalnej, przez co nagrania są jeszcze bardziej szczegółowe.
W ustawieniach można aktywować jeszcze W D R, dodatkowo zwiększając szczegółowość obrazu. Nawet w nocy da się rozczytywać tablicę pojazdów, co w pewnych sytuacjach jest szalenie istotne. Prido i dwanaście Pro nie zabrakło modułu G P S. Znalazł się on w uchwycie mocującym i zbiera nie tylko dane lokalizacyjne, ale też dostarcza danych na temat prędkości pojazdu. Ta wraz z położeniem może być nanoszona na nagrania jako znak wodny, co pozwala lepiej przedstawić w razie potrzeby zapis zdarzenia organom ścigania lub ubezpieczycielowi. Nie muszę chyba mówić, że wideorejestrator Prido i dwanaście Pro działa w pętli, nadpisując stare nagrania. Oczywiście nie robi tego z materiałami, które zabezpieczyłeś przed nadpisaniem ręcznie, albo które zostały zabezpieczone przed tym automatycznie. Nagrania zabezpieczane są automatycznie dzięki G-sensorowi. Gdy ten wykryje duże przeciążenie, ochroni dany fragment filmu przed nadpisaniem. Czasem będzie to gwałtowne hamowanie, a innym razem, czego oczywiście nikomu nie życzę, stłuczka. Naturalnie czułość sensora można dostosować w opcjach. Nie zabrakło też opcji trybu parkingowego, choć, choć skorzystać można z niego jedynie dokupując akcesoryjny Prido Hardware Kit dwa i stałe źródło zasilania. Wtedy to Prido i dwanaście Pro może uruchomić się automatycznie, gdy kamera wykryje przeciążenie. Może też rejestrować nagrania w trybie timelapse, czyli poklatkowym. Prido i dwanaście Pro oferuje też garść funkcji wspierających bezpieczeństwo kierowcy. Może ostrzegać przed zmęczeniem lub komunikować o konieczności włączenia świateł. Interesująca jest zwłaszcza druga, rzadko spotykana funkcja. Kamera wykryje, jeżeli rejestrowany obraz jest zbyt ciemny i poprosi kierowcę o sprawdzenie, czy światła w jego pojeździe są aktywne. Na koniec prezentuję Wam jeszcze nagrania zarejestrowane za pomocą Prido i dwanaście Pro. No i wiecie już teraz, jakie filmy nagrywa Prido i dwanaście Pro. Mamy tutaj trzy kompaktowe kamery, łączność Wi-Fi pięć gigaherców i naprawdę fajną, dopracowaną aplikację w języku polskim. Sensor Sony Starvis dwa, jak zapewne zauważyliście, robi robotę, a szczegółowość nagrań jest wysoka także po zmroku. Jestem szalenie ciekaw Waszej opinii na temat tego sprzętu. Oczywiście możecie ją wyrazić, do czego Was zachęcam w sekcji komentarzy. Moim zdaniem jest naprawdę dobrze. Dajcie też znać, czy chcielibyście widzieć na naszym kanale więcej podobnych prezentacji wideorejestratorów. Dzięki, że zostaliście do końca. No i do zobaczenia. Cześć!